Na dół. Tato, idziesz?
Idziesz, Adaś?
A ja będę bazy pilnował.
Nie no, chodź z nami, bo to tam na dół musimy iść. Ktoś musi prowadzić.
Nie, nie, idźcie sobie, mi się nie chce.
Chodź.
Czekaj, ja sobie tylko wezmę. Gdzie mamy?
Weź mi strzała za, jest trochę ammo do pistoletu z, z bazy jeszcze.
Czekaj, tylko sobie celownik stworzę. Ile? sto dwadzieścia osiem?
No, weź pistaka. No, ty jesteś niepoważna jakaś.
Co ale żeś zrobił?
Co cię zabił?
Nie wiem, dlaczego to ma taki duży ręcz, no.
Co cię zabił? Bot?
Nie. Outpost.
Kolejny na listę powiem. Jaki plecak.
To nie podejdziesz teraz.
Podejdę, bo to łapię trochę wcześniej. W sensie, powinienem podejść, no.
Oj, jednak nie.
Ale zbierz moje ciało. A to daj mi swojego baga na chwilę.
Co ci dać?
Twojego baga na chwilę. Że śpiwór mi na chwilę daj swój.
A jak mam to zrobić?
Przytrzymujesz A na swój śpiwór.
A jak który jest mój śpiwór?
No znajdź, no przytrzymujesz A na każdym, będziesz miał give to friend.
Tylko jeden plecak wziąłeś, tak?
Ta, już?
O. No.
Masz moje itemy strzała?
Tak, niosę ci je.
No to przed bazą, chodź, idziemy tak w stronę landsite'a, tam wsiądziemy.
Jeszcze w bazie jesteś?
Nie, nie, przed bazą jestem już. Czemu strzała V trzy?
To, to trzecie konto.
A to nie mój plecak.
Jak nie? A, sorry. A bo mi podmieniło, jak ubrałem. Ja sobie to ubiorę.
Mam, tam jeszcze bolta miałem.
Wiem, daję, daję.
A, dobra. Myślałem, że zapomniałeś. Dobra, klasa.
Idziemy na tą zajezdnię, gdzie jest ta skrzynka?
Czy jest sens czekać to piętnaście minut?
Ale to już na pewno chyba ktoś otworzył, jak ona już tam jest z dwadzieścia co najmniej.
Wątpię raczej.
Oni pewnie to poszli otworzyć. To tam możemy sobie wejść od razu do tego.
To chodź.
Jak nie będzie otwarta, to, to nie czekamy, ale jak będzie się otwierać, to wiesz. Jaką wiatrówkę ma.
Widziałem chłopa.
Gdzie?
Od lewej wbiegał na train yarda. Full set z kałachem.
To idziemy mu zabrać tego koła.
No chyba trzeba, nie?
Na piętnaście H P używać zastrzyku? Bo nie, bo bandaże użyli.
Tak. On gdzieś od N W, N W wchodził jak coś. Czerwony full set.
Strzela się chyba z botami.
Właśnie weź od prawej idź.
O, jest.
On na górze stoi, ta?
Słyszę, widziałem przez sekundę, jak strzał leciał. Masz go. Widzisz go?
Jednego zabiłem.
To chyba jeszcze jeden był.
Ta.
Bo on gdzieś tu przy mnie strzelał, ale ja go nie widzę. O, chyba tego Jovixa zabiłeś, co się tam wcisnął przy ciebie.
Zabiłem go.
Gdzie drugi?
On gdzieś tam obok niego był.
Masz?
Nie.
Leży.
Drugi?
A.
Tak.
Gdzie ty ich masz?
Wracajcie z tymi kałachami do bazy. No bez kitu zajebał znowu tych dwóch.
A to inni byli. Gdzie tamten leży?
Tamten już zabrałem.
Ten miał tylko M P pięć i ammo. Nic więcej.
siedem minut do krajta.
Dobra, leci tego krejta.
Czekamy czy idziemy?
Kolejny kałach do bazy.
Ktoś tu jest.
Tak. Sprintował z drugiej strony. O, widział mnie, że hazmat mam. Napisał. Co, że ja.
Dobra, chodź, bo tutaj już jakieś wsparcie będzie leciało. Za chwilę tu wrócimy jeszcze.
Co?
Tak, tak, ojc-, ojciec przypał, matka zrywka.
Ktoś pisze, żeby mu podać ba- miejsce bazy, bo na pewno ktoś ma. Ty, jak się, jak się pytali, gdzie masz bazę, to weź powiedz tam na S coś tam. <laughs> Niech myślą, że to tam jest na nasze.
Sorry.
Tam jeszcze jeden był na pewno, bo ja go widziałem.
Za chwilę wrócimy spokojnie. <laughs> Już do mnie piszą non stop. Fanozy. A coś się dzieje wreszcie.
Bo ja strzału nie oddałem.
Wy żeście strzelali, a mi się ręce trzęsą.
<laughs> Ja nie mogę. Dobra, odkładam się na szybko i lecimy od razu dalej. Tutaj do zrzutówki się odwróć.
Zamknął drzwi.
No bo nie wejdzie.
No bo to muszę zamknąć drzwi. To jest core, tak, to tak działa. Ale bolta nawet nie biorę.
Zastrzyk sobie wezmę.
Co?
Zastrzyk sobie wezmę od nich do tam.
Ale schowam plecak, bo szkoda mi plecaka. Chodź.
Weź sobie ten plecak, co ja mam zrób.
Nie chcę mi się, po co ten plecak?
dwanaście slotów. Z powrotem tam lecimy.
No jasne. Ale to nie o co on...
To ja poukładam.
Co? Dobra.
<laughs>
Ty masz Adaś dwa monitory?
Tak.
To ale ci fajnie, możesz oglądać i układać sobie.
No. Na prawej, na prawym ekranie mi leci jakiś filmik z YouTube'a.
To dlatego ty to oglądałeś całe, bo ty sobie grałeś, a tam w boku leciało.
Tak. Kiedyś uważałem za głupotę mieć dwa monitory, a teraz nie wyobrażam sobie gry bez dwóch monitorów.
Co nie?
No też to muszę drugi dokupić, bo też uważałem, że mi niepotrzebny, bo ja sobie zawsze obraz w ekranie robiłem. Na przykład w prawym rogu miałem film, a normalnie grałem. O, co tam?
Nawet już widzę kolegę, który będzie chciał się bić.
Chyba też widzę.
Na samej górze, na samej górze jest.
Na beczce?
Nie, tam na tym... Na trzysta trzydzieści pięć. Przed nami centralnie.
A na tym budynku?
Tak, na samym szczycie.
Co on tam robi?
Wszedł.
Jak?
Pff, schodami.
A, no dobra, bo tam są te schody, co się z kartą wchodzi.
Tak. Helka leci.
Helka leci, no. Prawie. To ja coś czuję, że nutkę walę.
<laughs> Dlatego ja zostałem w bazie. Poukładam ciuchy. Pranie zrobię, pozmywam.
O, Helka wsiadła. Cicho. To ty strzała byłeś, dobra, czekaj. No.
Chłop! Odwalił mnie.
Leży.
Dobił mnie od razu. A to ten Koko. Przyszedł się... Dobra, respię się i lecę. Lecę.
Fele kopane.
Gdzie się mam mogę pistolet, chociaż będę miał pióro.
Czemu ty się z nimi strzelasz zamiast uciekać stąd? Masz z pięć czy sześć pułachów już na sobie.
Ja biegnę tam po raz piąty.
Paliwa czterysta trzynaście ma. I dwa medy jeszcze miał.
Najgorsze jest to, że ja dobiec nie zdążę, a oni już tam są.
Sebastian, sraj już na to, uciekaj stąd.
Uciekam już.
Ciekawe, czy oni tą helkę zostawili.
Zostawili gdzieś, ale nie wiem gdzie.
Dobra, jebać to, uciekaj.
W prawej gdzieś, więc olej ją.
Odłożysz se i przyjdziesz se jeszcze raz.
Ja idę po to. Może mnie już nikt nie zabije.
On tutaj chyba z dziesięć osób zajebał, jak nie więcej.
Gdzie ten cwel martwy jest? Czekaj. Ja byłem tutaj, jego gdzieś tu zabiłem.
Nie bądź chamie chytry.
Olej, ja go ja zlutuję to.
To szukaj tam. Ja mam na sobie chyba z trzy siedem kałachów. Tu gdzieś po twoje lewo jest, full set leży.
W krzakach leżą. Tam gdzie, tam gdzie ciebie zabił, gdzieś w
Gdzieś tam w krzakach, no.
Ej, widzę, skrada się do ciebie, skrada się do ciebie.
tych okolicach.
Zabij go, ja uciekłem już.
On idzie lutować sobie.
To go zabij, musisz go zabić, bo tam jest tyle lutu jeszcze. Tam jeszcze z pięć kałachów lu luźno leży. Zabiłeś?
Tak.
Brawo.
Kurwa, elegancko, ja pierdolę.
Luty.
Zabrał sobie ten full set.
Zbieraj wszystko.
Zbieraj co tam możesz i też uciekaj. Z, z, zaraz z głodu zdechniesz sobie.
Zabrałem, palę gumę.
Nie zdechnę, tato, spokojnie. Naprawdę nie musisz mnie uczyć grać w tę grę.
Nie muszę cię uczyć, ale jesteś chytry.
Albo wszystko, albo nic, pamiętaj.
Ten ile medów w ogóle nazbierał.
Pa, patrz jak się chłop ten. Zabiłem go teraz, jak się spłakał.
Idź. siedemnaście zero.
Co tam?
Ja tam zaraz chętnie wrócę.
Ej, ten pistolet, co miał Cezar, jest taki dojebany. Ej, on mnie raz wczoraj postrzelił. Ja od mnie od razu dziesięć H P zostało i dziesięć krwawienia. A teraz chłopa zniszczyłem trzema pociskami.
Wyrzuć to wszystko do tych skrzyniek, Strzała, zobaczy, jaki lód zebrałeś.
Ja mam tu jakieś pancerne rzeczy, sto ammo, kałacha.
Tu w tych skrzynkach do zrzucania jest to, co Sebek zebrał. Zobacz sobie. <laughs> Kurwa, człowieku. No nie, to teraz medów trochę zabrał.
Daj mi żreć, tam biegnę jeszcze raz.
Ja też to odkładam bieg.
Bo tam jeszcze zabiłem chyba za cztery full sety. Tylko muszę ich poszukać, nie pamiętam, gdzie ich zabiłem.
Tam jeszcze moje M P pięć trzysta ammo leży.
No to z czwórkę to zebrałem już dawno.
To moje? Mnie zabrałeś?
No na pewno cię zebrałem gdzieś tam.
M P pięć i trzysta ammo.
Przy okazji.
Tam w rzutówkach masz to, co przyniosłem, zobacz sobie, obczaj.
Ale po ciemku to chyba nie jest dobry pomysł.
Dobra, lecimy.
Tak albo wcale.
No jak? Wszedłem z Thompsonem i Hazmatem, wróciłem z czterema fullsetami i ośmioma kołachami.
Widziałeś, co nazbierał? <laughs>
Ja przyniosłem kałacha i ciuchy. Thompsona. Ja nie przebierałem, wziąłem wszystko i wróciłem.
Te pompy to ja wywalam.
Te pompki, jakieś pistolety powywalaj wszystko, bo to nie ma sensu w ogóle tego trzymać.
Jak masz pistolet prototyp siedemnaście, to zostaw.
Nie, ja mówię o tych, tych własnej roboty.
A, to to tak.
Ja, ja wyrzuciłem tego chyba z piętnaście sztuk.
Do prototypu?
No.
To takie kozackie jest.
Zapamiętam, będę ci będę ci zostawiał teraz.
Ja tego chłopa trzema pociskami zdzieliłem.
Ty widziałeś, to też przyniosłeś wyrzutnie pocisków namierzających.
Ta. To jest takie, jak helki latają, to namierza jej zabija.
Mieliśmy to kiedyś, Adaś, nie wiem czy pamiętasz.
Nie, nie, nie. W ogóle nie widziałem, coś takiego jest.
Mieliśmy tam, jak mieliśmy ten taki safe, gdzie był garaż, też mieliśmy drugi budynek z podnośnikiem.
To może ja nie grałem.
Grałeś.
Ja na pewno nie kojarzę czegoś takiego.
To było wtedy, co my się uczyliśmy prądu. Bo ja, ja to stawiałem, nie wiem czy to pamiętałeś.
Ale to ty mówisz taki, a to jest taka ręczna wyrzutnia. Taka jak ten, jak... Yy, no, jak... Yy, jak się nazywa ta, co się rajduje nią?
Rakietnica?
Rakietnica, no.
To nie, to ja mówię o takie, co się do prądu stawia.
No to taka to ja wiem, ale to jest ta rakietnica taka normalnie namierzająca, nie?
Chłopak się w ogóle skrada za tobą, ty wybiegłeś, on się skradał. Bo poszedłem, ciapnąłem. On się w ogóle obrócił do mnie i mnie widział.
<laughs> Jeszcze kretyn. O, minigun.
Co, zbierał i ty go zabiłeś?
Leży.
Jak ty po ciemku ich zabijasz?
No bo zaraz ci pokażę klipa. Nie widziałeś tego?
Nie, bo akurat odkładałem broń.
To żałuj. Chłop mnie w plecy nie zabił, odwróciłem się i go zabiłem.
Co ty gadasz?
No. Jakie to są kondony w ogóle, to jest... Jak można być tak arcysłabym w tą grę?
Przejdź się ze mną, to zobacz.
Cicho. A to strzała, dobra. Ale ty masz czterdzieści lat, a oni pewnie nie mają po osiemnaście. Geowik znowu usadzony na mordzie. Gdzie jest kałaszek? A tu kałaszek, dobra.
Do mnie ktoś strzelił.
Bot. Dobra, kolejne trzy kałachy. Nie, dwa kałachy to mogę wracać. I minigun. Dobra.
Ja tu gdzieś moje itemy leżały.
Czekaj, czekaj, weź biegnij, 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 biegnij. Leży. Zgaś tą latarkę, debilu! Sorry, nie debilu, ale... Też wyjeżdżaj stąd. To, to...
Gdzie ty go zabiłeś, tego zlutuję.
On gdzieś tu przeskoczył. M P pięć. O kurde, co on miał na sobie? Zbieraj to.
Ale patrzcie, jak się nagle skończyło ich mądrzenie takie na tym, na czacie.
Ja dostałem chyba Crasha Rusta. Nie, nie dostałem, dobra.
Dobra, ja mam pół leku już. <laughs> Tak,
Zwijamy.
ale nie zabrałem tego mojego lootu. Albo ty go zabrałeś, albo zniknął.
Ja go zebrałem na pewno. Ja, ja ci to mówię, ja, ci, ja tam zebrałem z piętnaście ciał.
Ja byłem przy wyjściu gdzieś tu zginąłem.
Zaraz to, to ci pokażę klipa, jak, jak można być arcysłabym w tą grę.
Mi tego nie mów, ja znam to z autopsji.
Nie no, ale bez przesady, no aż tak to się nie da.
To tak jak... Nie wiem, czy ty widziałeś sobie, jak Cezar z Daisy zrobił.
Po ciemku ich zabijesz.
Pokaż jeszcze raz.
No patrz.
Mi się akurat...
Ja, ja sobie tutaj zbierałem krejcika jak szefik, tu minigana zawinąłem w kiszonkę. Nagle coś, coś tam patrzę, nagle pa, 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 pa. Mówię, co jest tutaj?
Trzy H P ci zostawił.
No nie wiem, no to akurat trochę farta miałem, no ale no bez przesady, żeby w plecy nie zabić, halo.